<clears throat> No dobra. Próbujemy. Nie wiem, które podejście. Ale trudno. Trzeba próbować, bo się nic nie nauczymy. Tradycyjnie na początek idzie symulator budowy i niszczenia. Także tu spróbujemy na tym na razie. No dobra, jedźmy. Dobra. Muszę od początku niestety zacząć. To jest nowy sprzęt, więc nie miałem innego wyjścia. Musiałem poinstalować wszystko od nowa, a już mi się nie chciało zgrywać stanów gry. Na razie, tak jak w opisie, ja sprawdzam tylko, czy to działa. Nie wiem, czy to ktoś ogląda, czy nie ogląda, ale jak ktoś ogląda, to proszę poczytać, to, bo tu mogą być różne rzeczy, różne się dzieci, dziać rzeczy. Coś dzisiaj mam dzień do jąkania normalnie. Ale jedziemy budować, niszczyć i plądrować. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Na pewno gra płynniej chodzi, znaczy płynniej, płynnie chodzi, bo na laptopie tym co miałem niestety nawet przy tej grze masakra jakaś była. Fotel będzie trzeszczał, także proszę się nie wystraszyć. My jedziemy dalej. Ojej, ale się przestraszyłem. To za łosie nawet, no, nie uważają na ulicy. Kontrakty są głównym źródłem przychodu twojej firmy. Każdy kontrakt wymaga pewnych maszyn lub narzędzi. Sprawdź tablicę ogłoszeniową, aby dowiedzieć się o szczegółach. Dobra, no to idziemy z młotkiem. Pewien posiadany przez nas magazyn wymaga renowacji. Ściany działowe biur w środku nadają się do wyburzenia. Przy okazji pozbądź się starych butli gazowych. Dobra, akceptujemy. Będziemy rzucać butlami. O, zmysł budowlańca, dobra. Okej. To butelki pozbieramy. Sorry, że się będę zatrzymywał, ale mam uruchomiony ten live na telefonie i sprawdzam, jak to działa. Trochę się przycina, ale nie wiem, czy to jest problem sprzętu. Myślę, że nie.
I trzecia. Jest ok. Lecimy dalej z następną. Chyba za tym budynkiem była, nie? Tak. No nie, jeszcze spadła. Przejdziemy tędy, przejdziemy. Ktoś ogląda, to niech napisze, czy coś co przerywa, bo mam cztery osoby oglądające, ale nie wiem, czy to już są nieaktualne dane, czy pewnie. Nie chce mi wyświetlać ilości subskrybentów, nie wiem czemu. Dziadostwo.
No dobra, idziemy dalej. Zobaczymy sobie później to. Jeszcze nie, wszystkie rozwalimy. Trafić nie mogę celować. Przepraszam, na chwilkę sobie przełączę tylko
We were a crew, and she left us with nothing.
przeglądarkę, żeby sprawdzić, jak tam internet wygląda.
We are gonna end this, starting now.
Dobra,
Get me close to him, and I'll take care of the rest.
Damn it!
This guy does not want us touching his cargo.
There's something much bigger going on here. Get down!
Hey, Matt. You built this all yourself?
<laughs> An artist can turn any scrap into a supercar.
No dobra, teraz spróbujemy.
This crew right here, that's the future.
Pogadamy sobie. Zobaczymy, jak to ma się z grą.
A, nawet się nie tnie. Jeszcze tylko jedną rzecz spróbuję.
We were a crew, and she left us with nothing. We're gonna end this, starting now.
Get me close to him, and I'll take care of the rest.
Look out! Damn it!
This guy does not want us touching his cargo.
There's something much bigger going on here. Get down!
Hey, Matt. You built this all yourself?
<laughs> An artist can turn any scrap into a supercar.
No dobra, spróbujemy teraz i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy się będzie ciąć, czy nie. Na komórce mi się tnie to niestety. Także to wyłączę, bo nie ma sensu. Zobaczymy, jak na kompie to będzie. Pewien posiadany przez nas magazyn wymaga renowacji. Ściany działowe, biur w środku nadają się do wyburzenia. Przy okazji pozwól się, co już było. Zakończ kontrakt. Dobrze, nowe. Dobra robota, szefie. Kontynuuj, przyjmij kolejny kontrakt niedaleko. To jedziemy do scenariusza. Co tam jest? Nowy samouczek, poziom licencji. Żeby odblokować nowe maszyny i narzędzia, musisz zwiększyć swój poziom licencji. Każdy poziom wymaga pewnej ilości punktów doświadczenia oraz ukończenia konkretnych parceli. Sprawdź zakładkę licencji po więcej szczegółów. No to sprawdźmy licencję. Za dużo żeśmy nie zrobili, ale to dopiero jedna robota była. Jedziemy po następną. Same się nie zrobią.
Samochód jak ma skręcone koła, to hamuje tak jakby był na lodzie. Śmiesznie to wygląda. Tutaj tak, no to jedziemy. Co tam jest? Kupiliśmy ziemię w dzielnicy przemysłowej, ale jest ona w opłakanym stanie. Wyrównaj teren oraz pozbądź się chwastów. Najlepszym pojazdem do tego będzie buldożer. Okej. No dobra. Nie będę chyba przedłużał. Wydaje mi się, że przynajmniej na tej grze, przynajmniej na tej grze chodzi to. Internet działa, znaczy live. Streaming dobrze to, czy streaming. Procesor dobrze to znosi. Praktycznie nie odczuwa. No i tyle. Zakończymy tę grę z Need for Speeda.
We were a crew, and she left us with nothing.
I na razie na normalnych może live'ach zobaczymy.
We're gonna end this, starting now.
No może w tym tygodniu coś się urodzi.
Get me close to him.
Będziemy coś działać.
I'll take care of the rest.
Zobaczymy. Pozdrowionka, jeżeli ktokolwiek ogląda. Cześć.